Pasja jest dla mnie odskocznią od rzeczywistości, czymś, w czym mogę się zrelaksować, zapomnieć o rzeczywistości. Jestem jakby w innym świecie. Jest to to, co lubię i, i mam nadzieję, że będę się w tym spełniał w dalszym okresie mojego życia. Cześć, jestem Kacper Wojewoda, mam siedemnaście lat, a moją pasją jest gra na perkusji oraz muzyka.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam.
Perkusja pojawiła się w moim życiu odkąd, tak jak pamiętam, gdzieś jak byłem mały, oglądałem różne programy muzyczne i gdzieś tam zwracało moją uwagę właśnie ten instrument, te bębny. Stwierdziłem, że fajnie to wygląda i że ja chcę na tym grać. Zacząłem grać na poduszkach, później jak babcia jechała gdzieś do miasta, schodziłem na dół z mamą lub z tatą. Grałem na garnkach, różnych łyżkach. Zaczynałem tak jak każdy chyba perkusista. Później kupiłem zabawkową perkusję, na której zagrałem dwa wesela. Później była perkusja elektroniczna, jeszcze po drodze była gdzieś akustyczna perkusja. I teraz mam perkusję już taką bardziej profesjonalną, ale mam nadzieję, że na tej perkusji się nie skończy i że dalej będę w to szedł i że mam nadzieję, że będę dalej się w tym spełniał.
Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil.
Uczęszczam do szkoły muzycznej na tak zwane ognisko muzyczne. Jest to szkoła muzyczna pierwszego stopnia imienia Jana Pawła drugiego w Sieradzu. Uczy mnie pan Paweł Krasiński, bardzo dobry nauczyciel. Pozdrawiam go serdecznie, więc wszystkich zapraszam do tej szkoły, bo naprawdę warto.
W samotnych dłoniach pożółkłe liście, jak my stali świat.
Na ćwiczenia na moim instrumencie dziennie poświęcam około trzech do czterech godzin. Ćwiczę sobie swoją dynamikę, swoją koordynację e, i myślę, że około tak dziesięć do piętnastu godzin tygodniowo to jest maksimum na, na ćwiczenia.
Już najwyższa pora.
Jestem tatą Kacpra. Bardzo się cieszę, że, że Kacpra pasją jest granie na perkusji. Sam zresztą kiedyś próbowałem grać na perkusji, ale tylko próbowałem. On rzeczywiście zaczął na tej perkusji grać. Mimo swojej choroby, Kacper jest po przepuklinie oponowo-rdzeniowej, niedowład ma kończyn dolny, czyli on od kolana do stopy nogi nie czuje, a mimo to gra w butach ortopedycznych, ale potrafi grać na perkusji, potrafi utrzymać rytm. I bardzo jestem rad z tego, że, że to jest jego pasją, że on sobie się w tym radzi, że on się w tym odnajduje i że chce, chce ćwiczyć i bardzo go to pociąga do tego wszystkiego, że, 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 że on to, on to robi.
Dzięki perkusji poznałem wielu wspaniałych artystów, ale również też wielu wspaniałych perkusistów. Tej pasji zawdzięczam to, że ludzie mnie odbierają, że jestem bardzo pozytywny chłopak, za co im bardzo dziękuję i że im się podoba, więc myślę, że to jest takie najbardziej, co zawdzięczam perkusji i mam nadzieję, że będzie z czasem to coraz bardziej ewoluowało. Moimi najlepszymi wspomnieniami są, gdy grałem tutaj u mnie w Gronowie na imprezie. Kolejnym moim miłym wspomnieniem jest to, jak na koncercie zespołu Dżem otrzymałem pałki od perkusisty. Są to dla mnie pałki jedne z najważniejszych pałek, ponieważ perkusista tego zespołu jest dla mnie legendą. Bardzo cieszę się, że mam takie pałki w tej kolekcji i mam nadzieję, że jeszcze długo będą mi one służyć. Kolejnym wspomnieniem najlepszym jest to, że mogłem prowadzić zajęcia dla takich osób jak ja w Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, zajęcia z rytmiki. To było też dla mnie takim najlepszym wspomnieniem i mam nadzieję, że jeszcze nie raz będę miał okazję prowadzić takie zajęcia. Oprócz tego, że udzielam się w grze na perkusji, bardzo ważne jest dla mnie poruszanie się na wózku. No i za to mam te dwa puchary. Są to puchary dla mnie bardzo ważne. Jeden, pierwszy jest to za pierwsze miejsce w Spartakiadzie Fundacji Aktywnej Rehabilitacji. Drugi jest również za Spartakiadę w Fundacji Aktywnej Rehabilitacji z Poznania. Bardzo mi zależało na tym, żeby go zdobyć. Udało się. Jestem z niego bardzo dumny.
Prowadzę również kanał na YouTube, jeśli ktoś jest chętny zobaczyć, to zapraszam bardzo serdecznie. Kanał nazywa się Kulawy Perkusista. Zachęcam Was wszystkich do znalezienia swojej pasji, ponieważ pasja daje bardzo dużo radości i można osiągnąć wiele sukcesów. Jest to też rodzaj relaksu, więc zachęcam Was wszystkich bardzo do znalezienia swojej, swojej pasji i życzę Wam bardzo wielu sukcesów. Mam nadzieję, że jak i Wy, tak i ja będziemy te sukcesy osiągać, więc trzymam za Was kciuki i bardzo serdecznie Was pozdrawiam.